Zdeptany potencjał leży gdzieś na ścieżkach zapomnienia, ścieżkach poznania samego siebie. Niebo gwieździste nade mną, ale co jest we mnie? Klnę się na Kanta. Nic się nie zmienia, a toniemy w zmianach. Czymże jest prawda? Głębiny duszy skryte w szklance wody. W niej sztormy budzące szum przeszłości. Hermetycznie zamknięty w sercu. Foucault wahadłem macha, wprawiając w ruch co nieruchome. To nieuchronne zbudzenie się ze snu. Dość już byłeś posągiem. Możesz. To nie złudzenie. Jesteś tu i wszędzie. I nigdzie. Horyzont pewności zniknie pod powiekami. Jak odnaleźć tą jedyną świątynię? Nie poza byciem. Zapytaj siebie, nie Agryppę. Ty jesteś świtem. Ty jesteś ciągiem boskich liter. Jemu niepotrzebne jest imię. W wierze mam siłę. Gdy zamykam oczy, jedynie widzę. Nie w tych słowach płynie prawda, nie w twych oczach obraz świata. Kluczem bywa więc brak zamka. Boże, po coś stworzył komedianta? W naszych kręgach jest chłód świata, w naszych rękach rogi diabła. Rafał, w mroku lepiej szukać światła. To, co święte, mrok wykarmia. Miłość to dopiero jest zagadka. Może.